Widzowie, oglądam sobie Skibidi Toilet. Tak chcę. Czekajcie, czekajcie. Chcę z wami oglądać. Oglądam sobie Skibidi Toilet z bratem. Normalne Skibidi Toilet. Wytyfy. Widzicie, że to ten speakerman jest człowiekiem? Dobra, cięcie, cięcie.
Widzowie,
Okej, dalsza część. Teraz 67. Chcę sobie przypomnieć ten odcinek, prawie sobie zepsułem telefon, ponieważ... O, Scientist wybuchł. No i LJG. Jedyne, co umiem powiedzieć, to wait, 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 don't, don't. Ups, trzeba cofnąć. Coś się zepsuło, widzowie. Widzowie, coś. Muszę wam coś pokazać. Coś się zepsuło.
Czemu on jest robotem?
No właśnie wam teraz tego nie pokażę, bo muszę wam pokazać to w jednej akcji. Czekaj. Oh my God, czy on jest robotem? Jeśli nie widzicie, to jest robotem.